My name is Renata. My channel is named Learn Polish with Renata. I am uh, nad Mołtawą. Właśnie tutaj widać Stare Miasto. No i ratusz, ten na lewo to jest ratusz. Na prawo to jest jakiś kościół z tą wieżą. No i tutaj jest ta karuzela, co jedzie w koło, tak jak London Eye. Tutaj są różne jachty, żaglowce chciałam powiedzieć. No i tam się jedzie do portu. Tu są takie apartamenty. I Mołtawa. Mołtawa jest ładna. Ja lubię Mołtawę. No i ten ruchomy most, on ma parę lat. Ludzie przechodzą z jednej strony na drugą. Tutaj w Gdańsku jest dużo kościołów, także słychać teraz jakieś dzwony. No, rybacy byli bardzo religijni i jak jechali nad morze łowić ryby, no to się modlili, żeby wrócić szczęśliwie. Także wszędzie są kościoły, dosyć dużo kościołów. Ładnie grają. Mam nadzieję, że Państwo słyszy te dzwony, jak grają. No. Niedługo ten most pójdzie do góry, będzie sygnał, że most idzie do góry, bo statki muszą przepłynąć. O, teraz jakiś inny dzwon dzwoni. Ale dzwonię, bo na godzinę. Trzecia godzina pełna. To na pełną zawsze w kościele dzwony dzwonią.
Tu na lewo jakaś była fabryka, bo ten komin i ten dom, ten dom dosyć w dobrym stanie jest. Nie wiem, czy tam, co tam się teraz będzie działo. Tam z tyłu są jakieś ruiny domu i teraz będą odbudowywać. O, słychać, dają znak, że most idzie do góry. Właśnie ten ruchomy most. Zauważyłam, że są dwa mosty, jeden mniejszy, drugi większy. Ten jest większy most.
Nie jedliśmy. My tacosy jedliśmy.
To jest sygnał, że ludzie mają się odsunąć, bo teraz most będzie podniesiony i będą płynąć wyższe jachty, statki, to co się zmieści. Tu jest bardzo, bardzo very busy on this Mołtawa. Dużo rzeczy się dzieje. Fajnie tu jest w tym Gdańsku. Ja lubię bardzo Gdańsk. Wczoraj byłam w Sopocie. Sopot jest ok, ale tam są plaże, no i to Monte Cassino. I tak sklepów nie ma. Tu jest więcej sklepów, centrum handlowe jest, stare miasto jest. Tu jest muzeum na prawo, takie wojenne muzeum. Tam miałam zamiar kiedyś iść, ale było bardzo, bardzo dużo ludzi, także zrezygnowałam. Muszę tam iść, ale fabułę wojenną to ja znam. O, słychać, słychać, jak idzie do góry. Musi być zupełnie na wprost, wtedy most jest podniesiony. O, tam już. Bardzo dziękuję Państwu. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podoba. Proszę subskrybuj i dziel się z, ze swoją rodziną, znajomymi. Bardzo dziękuję. Do widzenia.